Czy tylko ja nie wiedziałem, że liście malin to prawdziwy skarb natury? Okazuje się, że kryją w sobie mnóstwo wspaniałych właściwości zdrowotnych. Liście malin to nie tylko piękny dodatek do ogrodu, to prawdziwa bomba witaminowa. Są bogate w garbniki i flawonoidy, które pomagają naszemu organizmowi walczyć ze stanami zapalnymi i wzmacniają odporność. Boli cię brzuch podczas okresu? Herbatka z liści malin to znany od wieków naturalny sposób na łagodzenie skurczów. Dodatkowo może wspierać naturalne mechanizmy obronne Twojego organizmu i sprawić, że poczujesz się lepiej każdego dnia. Przygotowanie herbatki z liści malin jest dziecinnie proste. Wystarczy zalać suszone liście gorącą wodą i pozwolić im działać. Spróbujcie, a możecie być zaskoczeni, jak świetnie się po niej poczujecie. Subskrybujcie po więcej naturalnych porad zdrowotnych. Nie przegapcie kolejnych odcinków.